Siema, z tej strony MokrySuchar, a dzisiaj w wywiadzie mam Flasha, trenera Illuminar Gaming, tego, który zastąpił Veggiego i Wowa.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy bądź oglądaczy.
Ja cię też witam, Michał.
Witam również.
Jesteś szczęśliwy? Wygraliście dzisiaj. Wczoraj przegraliście.
No, jestem szczęśliwy, bo każda wygrana cieszy, każda porażka na pewno prowadzi do odrobiny tego smutku, ale ważne zwycięstwo w naszej drodze po play-offy, po, po finały Ultraligi, więc
Ważne, ale czy dobre?
wydaje mi się, że było dobre. Na pewno wyciągnęliśmy wnioski po wczorajszej porażce. Zrobiliśmy to, jak powinniśmy i trzeba cały czas iść do przodu.
E, cały czas do przodu. To co teraz jest planem w takim razie? Gdzie, g- jaką ścieżkę macie obrać, żeby iść do przodu?
No, trzeba wygrywać. To jest nasz plan. To jest nasz plan. No, wydaje się dość banalnie proste, ale takie mamy cele. No, chcemy wygrywać. Każdy zawodnik jest głodny tych zwycięstw. Każda porażka go boli. Nie tylko nas, czy też tutaj zarządu, czy ludzi, którzy pracują wokół nas. Więc no, chcemy wygrywać, chcemy dawać radość i fanom, i samym sobie, i wszystkim dookoła, którzy nam kibicują.
E, W takim razie co robicie, żeby wygrywać? Może pójdźmy tak, może zagłębmy się trochę. E, Kikis mówił mi o zmianie draftowania. Jest jeszcze coś innego?
Wydaje mi się, że może trochę mamy inne podejście, bo wiadomo, nie ma słabych drużyn, nie można nikogo lekceważyć, nie możemy się tutaj unosić taką pychą, że jesteśmy lepsi, bo, bo mamy taki nick, a nie inny. Po prostu trzeba grać wedle zasad, we, według reguł, które ustaliliśmy sobie przy, według planu, który ustaliliśmy sobie przed grą. Mamy, chcemy go wykonywać, chcemy wygrywać i, i tyle. I jeżeli będziemy lepsi, to będziemy odnosić te zwycięstwa. Jeżeli coś zrobimy nie tak, to znaczy, że źle po prostu wszystko rozplanowaliśmy i musimy zobaczyć, co tak naprawdę leży w, w tak, co jest kłopotem w naszym, w naszym stylu grania i poprawić to.
E, Mówiąc, nie ma słabych drużyn, masz na myśli to, że każda drużyna może być dla was zagrożeniem, tak?
Uważam, że każda drużyna może być zagrożeniem, bo nie jesteśmy robotami. Każdy człowiek popełnia błędy, w grze tym bardziej jest to e, łatwiej zrobić, tak, popełnić te błędy i musimy po prostu cały czas być skupieni, cały czas uważać i wykonywać nasze Wykonywać nasze założenia i tyle.
Co zacinasz się chyba, trudno, trudno być poważnym człowiekiem cały czas. Powiedz nam, nie jesteś taki poważny zawsze.
Znaczy to zależy, na pewno jeżeli sytuacja tego wymaga, to oczywiście jestem poważny. Jeżeli można sobie trochę, że tak powiem, przyśmieszkować, to, to na pewno najważniejsze jest to po prostu, żeby odnaleźć taki balans między tym śmieszkowaniem, a, a byciem poważnym i, i tyle. I wydaje mi się też, że ludzie, którzy zaczęli ze mną współpracować, czy rozmawiali, czy poznali mnie od takiej bliższej strony, na przykład osobiście, a nie tylko z tej takiej twitterowej, to na pewno zauważyli, że, że to wygląda zupełnie inaczej.
Ale gdzie jest to twoje podejście i gdzie znajdujesz te granice? Bo ty nieraz lubiłeś powiedzieć, że trzeba być poważnym, żeby mieć autorytet. Trzeba być poważnym, jeśli chcemy, żeby esport był poważny, a z drugiej strony potrafisz walnąć tweeta i zaraz potem go usunąć i dzieje się z tego jakaś drama.
No po prostu to był taki moment, chwila. Lekko byłem z-, po prostu zdenerwowany, napisałem co napisałem, zobaczyłem, że po prostu to nie ma sensu, że to jest nie na miejscu, że lepiej po prostu banterować czy zaczepiać graczy przeciwnej drużyny przed meczem, a nie po meczu. I kogo miałem przeprosić, to przeprosiłem i uważam, że zrobiłem głupio, ale też nie, nie czuję się jakoś zbytnio winny.
A dalej z tą powagą myślisz, że trzeba być poważnym, bo wiesz co, mamy taki Pirate Sports, które jako organizacja kompletnie nie jest poważne. I mamy ciebie, który nieraz mówi, że trzeba być poważnym, żeby esport był brany na poważnie.
Jeżeli chcemy, jeżeli chodzi o samą grę i w sposób, jaki trenujemy, w sposób, jaki podchodzimy do treningów, jak podchodzimy do gier, to jak najbardziej powinien być poważny, bo trzeba wykonywać swoją pracę jak najlepiej, żeby pokazać ludziom z zewnątrz, e, sponsorom, czy widzom, czy jakimś innym fanom, że po prostu ciężka praca przynosi efekty, ale jeżeli chodzi o takie social media, to warto po prostu czasami coś głupiego napisać, po prostu, żeby, żeby pokazać się też od tej innej strony, że oprócz tego takiego e, chłodnego stylu bycia, podejścia do swoich obowiązków, poza tymi obowiązkami, poza tą pracą też można być takim to, no, zwykłym człowiekiem szarym, niczym się nie różniąc od innych.
Ale szary człowiek brzmi tak źle.
Wiem. Znaczy, <laughs> szary człowiek, no, no po prostu zwykłym człowiekiem i tyle, no. Nie wiem, co mogę więcej dodać.
Randomem, tak?
O, jak najbardziej, można być randomem. Każdy z nas jest dla innej osoby randomem. I tyle.
To chciałem usłyszeć. E, dobra, e, wiem raczej, jakie wasze są cele jako I H G, e, ale chciałbym pogadać też o, in-, o innych drużynach. E, chciałbym się od ciebie dowiedzieć, co uważasz o drużynach na przykład z dołu stawki, takich jak Aves, Pride czy Diablo Chairs. Czy to jest jakimś zaskoczeniem dla ciebie, że one są tak nisko i że są uważane raczej za takie bardzo słabe drużyny, czy, czy masz jakieś inne zdanie?
Na pewno co do Aves można zobaczyć, że ich problemem jest to, że nie zmienili swojego stylu gry, nie zrobili jakichś dużych zmian. Tak naprawdę grają dalej tak samo, więc jeżeli grasz przez poprzedni jeden sezon tak samo i potem zaczynasz nowy sezon i znowu grasz tak samo, to oczywiste jest, że pozostałe drużyny, które już na ciebie grały, będą wiedziały, jakim stylem wygracie, jakie są wasze słabości, będą to wykorzystywać. I to, to nie można mówić, że, że ktoś jest słaby, bo tak. No po prostu muszą zmienić swój styl gry, muszą dojść do jakichś wniosków, może jakieś zmiany. No, no nie mam pojęcia, bo, bo nigdy nie pracowałem z nimi, nie znam tych graczy, nie wiem, co, jest, co leży w problemie, ale e, co, co jest problemem, ale tak z punktu widzenia widza, obserwatora, to można powiedzieć, że grają tak samo. Jakbym teraz mógł oglądać, nie wiedziałbym, który sezon, to bym myślał, że jeszcze drugi sezon się nie skończył po prostu. Te same piki, ewentualnie może coś nowego wejdzie na topa, na, na A D, wiadomo, bo są nowe, nowe postacie, ale mid, mid lane czy dżungla to jest to samo. Nic nowego.
Z tymi graczami akurat nie współpracowałeś, ale współpracowałeś z Wyskiem w Pirate Sports, a Wysek, który został wymieniony na gracza z zagranicy, to jest Raxi, jeśli się nie mylę?
Chyba tak.
E, co myślisz o tej zmianie? Bo napisałeś chyba komentarz na esportowych świrach bodajże.
Na, na grupie Lolka i Kawuni napisałem ten komentarz.
A, dobra, przepraszam, bo tutaj ostatnio walka grup jest, to jednak na Lolku i Kawuni napisał. E, przepraszam wszystkich administratorów Lolka i Kawuni, bo teraz mamy tak, esportowe świry, Lolek i Kawunia i dzisiaj powstała grupa esport z tego co widziałem, więc trzeba, trzeba uważać, którą grupę się mówi. E, z Wyskiem pracowałeś. Co myślisz o tej zmianie? Bo napisałeś, że Wyska po prostu nie potrafili przegadać, tak?
Znaczy, problem jest z Wyskiem taki, bo to jest na pewno solidny zawodnik, jak na powiedzmy polskie standardy czy europejskie, jest bardzo, bardzo duży, dużo gorszych graczy. E, Wyska trzeba cały czas pilnować. To jest jak obchodzenie się, można powiedzieć, z takim małym dzieckiem. Że, tylko, że jak dziecko małe się oparzy, to już potem nie będzie dotykało, dotykało gorącego, a Wysek jak raz się oparzy, to dalej będzie dotykał, więc trzeba po prostu sprawować, sprawować nad nim pieczę i wtedy on będzie bardzo dobrze grał. I trzeba mu mówić, trzeba go przekonywać, trzeba z nim bardzo dużo rozmawiać, dyskutować, nie można mu dać tak zwanej wolnej ręki, żeby to on prowadził tą drużynę. Co na przykład w Piratach był Niku, który był bardzo silnym głosem, a w, po prostu w tym Pride ja nie widzę żadnej takiej osoby. Nie widzę. Dlatego Wysek grał tak, a nie inaczej.
Bo nikt po prostu nie potrafi mu przemówić do rozsądku. I tyle.
Czyli Wysek potrzebuje według Ciebie w drużynie kogoś, w drużynie albo jako trenera, kogoś, kto, kto go przegada.
Nie tyle co przegada, co będzie w pewien sposób, e, znaczy, że Wysek będzie darzył tą osobę szacunkiem. Nie chodzi o bycie autorytetem, bo to ciężko jest na polskiej scenie, tym bardziej jeżeli czy trenerzy, czy zawodnicy są młodzi, ale o sam szacunek chodzi i jeżeli nie będzie się na niego naskakiwało, jeżeli będzie się z nim rozmawiało i tłumaczyło mu dokładnie, co zrobił źle i jak to powinien na przykład zrobić, to Wysek będzie bardzo dobrze grał, co pokazał na przykład w playoffach, że wcale nie... W meczu na Awans zagrał bardzo dobrze, w meczu na I H G po prostu błędy drużynowe zawiniły i, i, i wtedy przegraliśmy. I Wysek nie był problemem w żadnych z, z tych spotkań. Więc jeżeli się wymienia nagle, nie umie się znaleźć takiego środka, nie umie się znaleźć problemu, bo problemem nie jest to, że Wysek słabo gra, bo jest Wyskiem, czy Leku słabo gra, bo jest Lekiem. Tylko druży- widać, że tak z zewnątrz widzę, że po prostu drużynowo sytuacja była napięta i nie miał kto rozładować tego napięcia.
Wspominasz też o Leku, to znaczy, że według Ciebie i Leku, i Wysek mogą być graczami, którzy powalczą nawet spokojnie w playoffach Ultraligi, tylko po prostu potrzebujemy do tego drużyny, która będzie działała?
Musi być odpowiednie otoczenie. Jeżeli każdy z graczy ma te same cele, chce tego samego, czyli dostać się do playoffów, bo oczywiście oni są tymi underdogami, nie są faworytami, więc chcą po prostu tych playoffów, nie chcą tych relegacji, więc nie wiem, może źle podchodzili do scrimów, może coś innego zawiniło, może ktoś się pokłócił, no ciężko to jest powiedzieć, jeżeli nie jesteś wewnątrz. Ale widać po prostu z mojej perspektywy, że tutaj nie, problemem nie byli gracze, co pokazało po prostu, pokazał ostatni mecz Pride już po zmianach. E, tak, Dariusem na topie, ile tam miał kolej? zero pięć, zero siedem, no, no szanujmy się, jeżeli taki jest debiut, no to naprawdę. To już wolałbym mieć Leka, który jest rookie, który chce grać, bo nigdy wcześniej nie grał, chce się pokazać jak najlepiej, ma nawet swojego Tryndamera, który może być dobrym pikiem, może być takim pocket pickiem, ale no, no tak nie może być po prostu, że sobie wymieniamy graczy, no bo gdyby każda drużyna tak robiła, no to i nie próbowała naprawić tych problemów od początku, przez rozmowę, przez dyskusję, no to, to, to byśmy mieli zmiany w Ultralidze co okienko transferowe.
Okienko transferowe, okienko transferowe już w ogóle się skończyło, tak?
Tak, tak, skończyło się. Kolejne będzie chyba przed playoffami, o ile dobrze pamiętam.
Spodziewasz się jakichś zmian, czy, czy do tej pory nie widzisz nigdzie, żeby coś było? Albo czy ktoś według, czy ktoś według Ciebie powinien zrobić zmiany?
Mm, Mi się wydaje, że Pride powinno z- zrobić zmiany i przywrócić Wyska i Leka, bo to jest no, przykre, patrząc na to, że ich gameplay się nie poprawił, a nawet pogorszył, bym powiedział. Bo jak dobrze pamiętamy, Pride prawie wygrało na Devil's One. Po prostu ta, ta presja takiej długiej gry, Warsi bardzo dobrze gra, Dambaj czy, czy Sirpi bardzo dobrze również grają. Nie odstają jakoś mocno od reszty drużyny, więc nie rozumiem, skąd te zmiany. Po prostu nie rozumiem.
E, Okej, e, porozmawialiśmy o Ultralidze, chcę porozmawiać o tobie, bo ty jesteś osobą, która zaliczyła taki duży skok na przestrzeni tego roku. Byłeś trochę nikim, można by powiedzieć, bo wiesz, pracowałeś w K F C kiedyś, a teraz jesteś head coachem w Illuminar Gaming. Czemu zawdzięczasz w ogóle ten duży skok?
Najpierw może dodam tak, że nie, nie pracowałem tylko w K F C, w zasadzie pracowałem już e, i na e, zbiorze owoców, zbierałem borówki, nie polecam nikomu tej pracy i e, pracowałem na cateringu e, weekendowym, więc jeździłem, raz pracowałem dwadzieścia jeden godzin i od, po tamtym czasie się zwolniłem, bo powiedziałem, że tak nie może być, że ja siedzę tyle w pracy. E, pracowałem też za granicą w e, Holandii na magazynie, więc tak naprawdę pracowałem wszędzie, można powiedzieć. A co do tego, jak taki duży skok zaliczyłem, to wydaje mi się, że może znalazłem się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Do tego jeszcze, jako że lubię ten e-sport, jara mnie to, uwielbiam siedzieć od rana do wieczora przy tym lolu, czy uwielbiam też e, grać, to po prostu mnie napędza i wydaje mi się, że też taką drogą pantoflową trochę, bo nie będę kłamał, że parę osób mnie poleciło do Illuminar. E, napisał do mnie e, Kamyk, czy nie zechciałbym przyjechać do biura po prostu na rozmowę, porozmawiać. Ja się zgodziłem, przyjechałem, doszliśmy do porozumienia i, i, i tak się tu znalazłem. I potem jak już się podpisaliśmy, to po prostu zapytałem, że e, czy sami tak doszli, czy po prostu ktoś polecił i oni powiedzieli, że po prostu pytali paru, paru osób, co o mnie sądzą i dużo osób się pozytywnie wy-, wypowiedziało, więc po prostu dlatego chcieli mnie zaprosić na, na, na rozmowę i, i wydaje mi się, że obie strony są zadowolone z tego, jak przebiega nasza współpraca do tej pory.
A jesteś na tyle pewny siebie, że uważasz, że to jest twoje odpowiednie miejsce, że zasługujesz tak jakby na tak szybki awans do takiej organizacji?
Wydaje mi się, że tak, bo na pewno pokazałem, że jestem mocno zaangażowany w to, co robię. Zawsze staram się to robić. To na pewno pokazało, czy, czy praca w Pakt, gdzie miałem tak naprawdę pięć osób, No, cztery osoby, które nigdy wcześniej nie grały, oraz Variona, który rozpoczął e, swoją grę taką profesjonalną, no, półprofesjonalną w zasadzie sezon wcześniej w Ultralidze. Potem była, e, pomagałem Piratom przygotować się do playoffów przed Aves, przed meczem z Aves i przed meczem z Illuminar. Potem oczywiście te relegacje, no i potem e, te, te P L S z Piratami, więc czy są jakieś, też można sobie zadać takie pytanie, czy, czy jest jakaś lepsza opcja niż ja na ten moment? Bo to też bardzo ważne, bo tak naprawdę Zetural, mamy Sharksa, mamy Delorda, no i mnie. I teraz kto więcej?
No jeszcze jest Veggie w Piratach.
No a czy Veggie jest naprawdę takim coachem? No, czy aż, aż tak dużo wnosi? No, no nie wiem, no. Słyszałem dużo rzeczy, jedne negatywne, jedne pozytywne. Uważam, że po prostu trzeba dawać szansę młodym i ci młodzi są bardziej ambitni, tak? No bo w końcu Veggie ma swoją rodzinę, ma jeszcze tą pracę, on nie może się poświęcić e, trenowaniu, e-sportowi w, na pełen etat. I wydaje mi się, że jeżeli tego trenera też nie ma na pełen etat, to, to drużyna zupełnie inaczej funkcjonuje.
Okej, jakby to taka fajna opinia o Veggie w stosunku tego, że nie można poświęcić się w stu procentach. Według ciebie naprawdę trzeba się poświęcać w stu procentach? Ty widzisz, że na przykład potrzebujesz cały dzień, żeby być trenerem dobrym?
E, ja, ja potrzebuję czegoś takiego, że ja wstaję, myślę o LoLu, gram scrimy, czyli pracuję, myślę o LoLu. Idę spać, myślę o LoLu. Przez cały dzień myślę o LoLu. Po prostu przez cały dzień myślę o LoLu i to mnie napędza. I masz dużo myśli w głowie, chcesz robić coś nowego, może chcesz czegoś spróbować, rozmawiasz z graczami, e, nie wiem, rozmawiasz z innymi ludźmi, również ze sceny i cały czas twoje życie kręci się wokół LoLa. I przez to możesz dawać z siebie no sto procent cały czas. A kiedy twoje życie nie kręci się tylko i wyłącznie wokół LoLa, no to nie możesz poświęcić tyle czasu po prostu na przemyślenia, na jakieś treningi, czy na oglądanie meczy przeciwników i tak dalej.
Ale ty lubiłeś na przykład powiedzieć, że LoL to szachy dla debili i w szachach na przykład masz sytuację, gdzie ludzie mają swoje rodziny i gdzie na przykład nie mogą poświęcać całego dnia, znaczy nie mogą, mogą, ale nie robią tego, że nie poświęcają całego dnia na granie w szachy, tylko wiesz, mają tam maksymalnie ileś godzin dziennie na szachy, a tak to mają rodzinę, mają życie prywatne, mają siłownię, mają dietę, nie, nie mają tego całego dnia. W LoLu trzeba mieć ten cały dzień na LoLa?
Znaczy przede wszystkim te porównanie w szachach dla debili. Chodzi o to, że trzeba myśleć tak, jak myślą szachiści, bo e, ci najlepsi szachiści po prostu myślą kilkanaście ruchów do przodu. Myślą, jak zagra przeciwnik, jak oni mogą to zagrać. W LoLu też tak trzeba robić, tylko W czasie rzeczywistym nie mamy czasu na zastanowienie, musimy szybko po prostu podjąć decyzję. Te, teraz albo nigdy, tak? I bardziej bym porównał to do, do sportu, do piłki nożnej. No, ci piłkarze też cały dzień poświęcają, tak naprawdę cały sezon poświęcają piłce nożnej. Oni nie przychodzą tylko raz na, na trening i potem sobie wracają do, powiedzmy, nie wiem, do swoich rodzin czy cokolwiek innego, bo wiadomo, niektórzy piłkarze po prostu przyjeżdżają do, do danego miasta w zależności od tego, w jakim klubie pracują. Oczywiście zdarzają się tacy piłkarze, którzy żyją ze swoimi rodzinami, ale jednak te ich całe życie kręci się wokół piłki. Oni nie robią niczego innego, jakby nie odpuszczają sobie, bo cały czas chcą się polepszać, cały, e, cały czas chcą być lepsi, więc jeżeli my, każdy by podchodził, jeżeli każdy gracz by miał takie podejście, no to każdy gracz by się rozwijał, a wielu graczy po prostu nie ma takiego podejścia, bo grają sobie, bo sobie grają.
A w Illuminar Gaming każdy poświęca się w stu procentach?
Oczywiście Melonik ma szkołę, więc nasz plan treningowy, e, scrimy, po prostu dopasowaliśmy tak, żeby nie przeszkadzało mu to w chodzeniu do szkoły i mamy dobrze zorganizowany, uważam, plan, kiedy gramy scrimy i po prostu Melonik może pogodzić przez to i, i szkołę, i oficjalne mecze oraz scrimy i, i tyle. I mamy też oczywiście jeden taki dzień wolny, żeby każdy mógł sobie, nie wiem, czy gdzieś wyjść, czy coś, gdzie, gdzie nie ma tego, nie ma tych scrimów, więc może sobie, że tak powiem, odpocząć lekko.
A wracając dalej do ciebie i twojego rozwoju, gdzie jest twój sufit? Widzisz go gdzieś? Jest jakiś twój cel, do którego chciałbyś dojść? Jest coś takiego?
Szczerze powiedziawszy, to ja rok temu nawet nie myślałem, że będę trenował w takiej organizacji, jaką jest Illuminar Gaming. Więc ciężko mi jest powiedzieć, jakie mam plany na przyszłość. Na pewno celuję wysoko, na pewno chcę się rozwijać. Na pewno nie chcę poprzestać tylko i wyłącznie na polskiej lidze. Chciałbym spróbować swoich sił gdzieś może za granicą. Uważam, że nie posiadam jeszcze takich umiejętności i takiego doświadczenia, żeby gdzieś za to pójść za granicę. Ale uważam, że jeżeli będę pracował sumiennie, będzie to przynosiło efekty, no to reszta osób też zobaczy, że, że po prostu idę w górę. I, i to tylko dzięki wyłącznie swojej pracy i ludzi, z którymi pracuję, bo tak naprawdę samemu no, nie można niczego zrobić.
Ale czekaj, mówiąc, że nie jesteś na tyle dobry, żeby iść na, za granicę, to brzmi, jakbyś obrażał polską ligę, że polska liga jest gorsza i tutaj jesteś wystarczający.
Mm, tylko że ja celuję w wygrywanie zagranicznych lig, a wiadomo, że jeżeli takiego trenera losowego, że tak powiem, dla nich, bo oni mnie nie znają. Najpierw muszę po prostu z- zdobyć uznanie, wyrobić sobie imię, markę i dopiero wtedy będę mógł myśleć gdzieś o zagranicy.
Co znaczy wyrobić sobie uznanie? Myślisz, że jak wygrasz Ultraligę, to będziesz mógł iść za granicę na przykład?
Wydaje mi się, że jeszcze nie, bo to też nie jest takie miarodajne. Mamy bardzo silny zespół, mamy bardzo znanych graczy, więc to też ludzie patrzą przez pryzmat tego, ale jeżeli powiedzmy następny sezon znowu się uda, jeżeli ten się również uda, no to jak najbardziej będę mógł myśleć o, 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 o czymś za granicą, ale póki co to na razie się nie wybieram.
Ode mnie to by było chyba na tyle. Jak chciałbyś coś przekazać fanom Illuminar, e, mamie, tacie, to teraz masz okazję.
No to na pewno chcę pozdrowić mamę i swojego brata, bo jak będzie ten wywiad, to na pewno będą oglądali. E, no, wszystkich fanów Illuminar, wiadomo. No i oczywiście naszego fana numer jeden, Boa, pozdrawiam cię serdecznie. Super jesteś gość.
Wy też jesteście super goście, jeśli dotrwaliście do końca, e, a po inne wywiady zapraszam na mój kanał YouTube, który oczywiście możecie subskrybować. No.